Witajcie kochani! Zaraz na początku Was uprzedzam, że cała wycieczka jest nagrywana ze samochodu. Nie chcę się wypowiadać na politykę miasta. Tak naprawdę mieliśmy możliwość poznać przesympatycznego pana, ale jest późna godzina i zupełnie wystarczy, że naruszamy spokój miejscowych naszą obecnością. Josefov to historyczne miasto, twierdza w Czechach Wschodnich, w powiecie Náchod w kraju hradeckim. Został zbudowany wraz ze swoim miastem partnerskim Terezinem na polecenia cesarza Józefa drugiego. Budowano w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych osiemnastego wieku w odpowiedzi na zmianę północnej granicy Cesarstwa Habsburgów, potwierdzoną po wojnie siedmioletniej pokojem w Hubertusburgu. Pierwotnie miasto nosiło nazwę Ples na cześć wioski, która w dużej mierze ucierpiała wskutek jego budowy. W roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim na rozkaz cesarza Franciszka drugiego miasto zostało przemianowano na Josefov na cześć jego założyciela. Od roku tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego Josefov wchodzi w skład miasta Jaromierz. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym obszar ten został uznany za obszar miejski objęty ochroną konserwatorską. No i to właśnie tłumaczy, dlaczego większość domu jest niestety pusta. Ufortyfikowane miasto zostało zbudowane na terenie większej części wsi Ples na rozkaz cesarza Józefa drugiego. Impulsem do jego budowy była zmiana północnej granicy monarchii Habsburgów spowodowana utratą hrabstwa kladenckiego i większości Śląska, łącznie z jego twierdzami po wojnach o sukcesję austriacką roku tysiąc siedemset czterdziestym aż tysiąc siedemset czterdziestym ósmym. Zmiany terytorialne zostały potwierdzone pokojem w Hubertusburgu po wojnie siedmioletniej w roku tysiąc siedemset pięćdziesiątym szóstym aż tysiąc siedemset sześćdziesiątym trzecim. Kochani, mam nadzieję, że Was nie zanudzam. Przyjechaliśmy tutaj specjalnie, żeby kupić dwie wagi. Oczywiście do dnia dzisiejszego są dostępne. Piękne wagi z wyjątkowego miasta.
Nasze zakupy uznałam, że muszę Wam pokazać. No i na spokojnie można teraz zwiedzać i dalej pokraczować w naszej historii. W ramach zabezpieczenia nowej granicy państwowej, a także dostępu do Wiednia i w związku z koniecznością zastąpienia utraconych twierdz na Śląsku, najpierw zmodernizowano twierdzę Olomouc w roku tysiąc siedemset czterdzieści dwa aż tysiąc siedemset pięćdziesiąt siedem. Budowa twierdzy Plesu stała się przedmiotem wojny piór między francuskimi i austriackimi inżynierami wojskowymi na służbie Habsburgów zaledwie rok po zakończeniu wojny siedmioletniej roku tysiąc siedemset sześćdziesiąt cztery. W tym czasie wyższe kręgi wojskowe i dworskie przychylili się do opinii austriackiej części korpusu inżynierskiego i naciskali na przebudowę Hradce Králové na twierdz Bastianową w roku tysiąc siedemset sześćdziesiąt sześć aż tysiąc siedemset siedemdziesiąt dziewięć. Budowa ufortyfikowanego miasta na terenie dużej części wsi Ples rozpoczęła się po wojnie o sukcesję bawarską roku tysiąc siedemset siedemdziesiąt osiem aż tysiąc siedemset siedemdziesiąt dziewięć. Według projektu francuskiego inżyniera wojskowego. Konflikt pomiędzy Prusami a monarchią Habsburgów potwierdził, że twierdza Hradec Králové była położona zbyt głęboko w ziemi, aby skutecznie uniemożliwić armii pruskiej prowadzenie działań ofensywnych. Jednocześnie po raz kolejny zwrócono uwagę na strategiczne walory łagodnego wzgórza nad ujściem rzeki Labe, wtekającej do rzeki Metuje, gdzie znajdowała się nasza wieś Ples. Do dziś zachowali się jedyne części peryferyjne, nazwane później Starym Plesem i Dolnym Plesem. Dla przesiedlonych mieszkańców założono w pobliżu nowe wsie Nowy Ples i Rasoszki.
Projekt twierdzy i nowego miasta Pleso opracował w roku tysiąc siedemset sześćdziesiąt cztery francuski inżynier wojskowy w służbie Habsburgów, który nadzorował budowę w latach tysiąc siedemset osiemdziesiąt aż tysiąc siedemset osiemdziesiąt trzy. Po nim na początku w roku tysiąc siedemset osiemdziesiąt cztery kierownictwo budowy przejął austriacki inżynier. W swoich planach fortyfikacji Querlont stosował najnowocześniejsze wówczas koncepcje francuskiej inżynierii wojskowej. Był to trzeci system marszałka Sebastiana z końca siedemnastego wieku. Kochani, przenosimy się do roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt. Z okazji koronacji cesarza Leopolda drugiego w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt jeden król Czech podniósł Ples do rangi wolnego miasta królewskiego. Dwa lata później cesarz Franciszek drugi zmienił nazwę twierdzy na Josefov na cześć swego wuja Józefa drugiego. Wielka rewolucja Franciszka, która wybuchła w roku tysiąc siedemset osiemdziesiąt dziewięć, zmusiła Królestwo Prus i monarchię Habsburgów do przezwyciężenia ich dotychczas nieprzejednanej wzajemnej wrogości. W związku z tym twierdza nie była wówczas używana zgodnie z pierwotnym przeznaczeniem, lecz spełniła swoją rolę odstraszania Prus przed atakiem aż do początku drugiej połowy dziewiętnastego wieku, czyli przez cały przewidywany okres jej używania w czasie wojen napoleońskich pomimo wielokrotnych zastosowań służyło jedynie jako więzienie dla schwytanych żołnierzy napoleońskich. Ale w kolejnych latach twierdza pełniła funkcję więzienia. W tym miejscu przetrzymywano włoskich, węgierskich rewolucjonistów w roku tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym oraz żołnierzy tureckich w roku tysiąc osiemset siedemdziesiąt sześć aż tysiąc osiemset siedemdziesiąt dziewięć. Do znanych więźniów zaliczył się nawet polski uczony Hugo Kołołataj w roku tysiąc siedemset pięćdziesiąt aż tysiąc osiemset dwanaście.
Je to ostro.
Dyktator i przywódca powstania styczniowego Marian Langiewicz w roku tysiąc osiemset dwadzieścia siedem aż tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem. A w roku tysiąc osiemset pięćdziesiąt siedem rewolucjonista i awanturnik Anton Schott tysiąc osiemset siedemnaście aż tysiąc osiemset sześćdziesiąt siedem, któremu udało się uciec z Józefowa w tym samym roku. Niezły spryciarz z niego. Kochani, po lewej stronie znajduje się kościół w niebo powstania pańskiego. Potrzeba nam na chwilę zostawić i zrobić porządek w bagażniku, a w międzyczasie ja was zabierzem na zwiedzanie kościoła.
Z której strony jest otwarty?
Proszę?
Z której strony otwarty?
Pierwotnie był to wojskowy kościół garnizonowy. Zbudowano go w stylu empira w latach tysiąc osiemset pięć aż tysiąc osiemset dziesięć. Projekt wykorzystano praktycznie bez zmian w kościele Zmartwychwstań Pańskiego, który powstał w tym samym czasie na terenie siostrzanej twierdzy Terezin.
No, to my to zostawię.
Święcenia kaplańskie przyjął ósmego września tysiąc osiemset jedenastego roku.
Jeszcze raz.
Nad portalem fasady kościoła znajduje się posągi ku czci cesarza Franciszka drugiego. Litera F, dwa, M, D, C, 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 W. Jest chroniony jako zabytek kultury Republiki Czeskiej. Budynek w stylu empire z lat tysiąc osiemset pięć aż tysiąc osiemset jedenaście ma jedną nawę lekko zwierzającą się ku apsydzie. Od zachodu, a od wschodu dominuje graniasto-słupowata wieża o wysokości pięćdziesiąt cztery metrów. Widoczna z daleka, stanowiąca charakterystyczny punkt orientacyjny. Wokół nawy i prezbiterium znajduje się cztery ołtarze boczne. Prezbiterium ma kształt półkolistej apsydy o długości siedem i pół metru i szerokości czternaście metrów. W zakryści znajduje się cenny obraz Wieczerzy Pańskiej od artysty G. Hellera z roku tysiąc siedemset czterdziestego siódmego, pochodzący ze zburzonego romantyckiego kościoła świętego Julii w Plesu.
Dominującym elementem kościoła jest ołtarz główny, który na początku dwudziestego wieku zastąpił pierwotny ołtarz w stylu empire. Na ścianie nad ołtarzem wisi obraz olejny na płótnie, przedstawiający niebowstąpienie pańskie. Na początku roku tysiąc osiemset piątego cesarz Franciszek drugi wydał pozwolenie na budowę dużej świątyni. dwudziestego drugiego kwietnia tysiąc osiemset piątego odbywało się uroczyste położenie kamienia węgielnego pod budową kościoła.
Tam je rok.
No, o, właśnie, widzisz? I puch. Zamknął. Oprócz walów obronnych zbudowano pierwotnie czterdzieści pięć kilometrów sieć podziemnych tuneli z odgałęzieniami, z korytarzami pełne min. W przypadku ataku do obrony tej dominującej pozycji było gotowych nawet dwanaście tysięcy żołnierzów. Na przykład we wojnie austriacko-pruskiej, która miała miejsce na polach bitewnych wschodnich i północnych Czech w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym, Prusacy zastosowali nową taktykę, po prostu ominęli twierdzę w bezpiecznej odległości. Podczas Wielkiej Wojny znajdował się tu oboz jeniecki. Podczas drugiej wojny światowej twierdza służyła niemieckim okupantom, a następnie Armii Radzieckiej. Dopiero po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym osiedlił się tam garnizon Armii Czeskiej. Główny wał i większość budynków wewnątrz twierdzy przetrwały do dziś. Obszar wejściowy podziemnych przejść przybrał obecną formę w ciągu ostatnich dwudziestu lat. Większość napraw została przeprowadzona przez pasjonatów i wolontariuszy. Kilometr labiryntu podziemnych przejść jest teraz dostępny dla zwiedzających. I to właśnie bardzo dobry powód, żeby tu wrócić razem z wami. Kochani, czas się z wami pożegnać. Dziękujemy za każdy zostawiony ślad i za wszystkie miłe komentarze, które piszecie. Serdecznie witamy nowych subskrybentów. Ściskam cieplutko i do zobaczenia. Zas kiedyś.
Tam już nie możemy wjeżdżać. A tam idziesz, nie idziesz, nie?
Nie, nie, nie. Ale tam się chyba nie może wjechać, to już gdzieś do tego.
Wiem, że tam się gdzieś obrócimy. Tam się gdzieś obrócimy.
Pojechałeś do domu, wiesz? Tu se obrót, tam już nie wjeździ.
Jeszcze Lewandowski. Co to Lewandowski to czy nie? Misia, pewność liczby to wiadomo, czy nie?
Nie wiem, to było też sami cyganie.
To przyjedźmy. Będę naciągnąć. To już Meksyk. Czy coś pisze po meksykańsku?
Pisze tam po meksykańsku?
El Paso.
Poważnie.
O, to Józef. Bastion numer jeden, a pod ziemi. Bastion pod ziemi. A tu przejdę jest czy czy nie wiem, które.
Chodnik.
I to wszystko. No tady to były te chodby. Widzisz, co my chodzili? To tady to było.
Innym razem.
Innym razem, no. Bastion. Wiesz, to tam my chodzili w tych, pamiętasz, nie?
No.
O, ale dobra. Chciałem to zobaczyć. No. Bastion. Bastion. Bastion jeden. Wojewódzki obiekt.